Podusecki. Łastomili pokochani. Ta miłość do gór wzięła się wej z tego, że górol w górach czuje się u siebie, jak w chałupie. W chałupie jest sień, białoizba i kumora do przechowywania skarbów, koroli, łodzienia, pieniędzy, albo i kogoś, co się chciał schować. Do kumory byle kogo się nie wpuszcza. Ułapili Janosika z dziewczyną w kumorze śpiewają. Góry kryją dużo tajemnic, jaskiń. Trzeba je znać, ale chcący poznać, trzeba się nachodzić, a i zanocować, kładący się na bukowych listeckach, jak na poduszce albo na zogówku. Ale to wszystko takie nasze, nasze. Kie Polska była pod zaborami, Tatry były galicyjskiej, bo na mapie polskiej nie było po rozbiorach. Polacy tęsknili za Polską. Zrywali się roz po roz do wolności, do ślebody. A to przez powstanie listopadowe w tysiąc osiemset trzydziestym roku, a to przez powstanie styczniowe w osiemset sześćdziesiątym trzecim, a to kościuszkowskie, a to chochołowskie, wszystkie stłumione. Górole namyśleli stworzyć w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku Towarzystwo Tatrzańskie, co by z miłości do gór i wokół tej miłości powstała taka wspólnizna bez narodowości, ale syćka wiedzieli, że polskie, choć galicyjskie. Był przy tym i przezacny proboszcz, ksiądz Józef Stolarczyk, budownicy tego kościoła, Tytus Chałubiński, wielu, wielu innych. Napisano statut zatwierdzony przez władze akurat świętego Józefa w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku, no przecież z siedzibą w Nowym Targu.
W Zakopanem, a ostatecznie w Krakowie. W Zakopanem został jakby drugorzędny pododdział z niejakimi sekcjami. A to sekcja turystyczno, narciarsko, przyrodniczo, Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe. Za niedługo liczyło to towarzystwo już dwa i pół tysiąca ludzi. I to towarzystwo odegrało wielką rolę w sporze o Morskie Oko, bo to już na drugi rok wystawili schronisko. Ten spór trwał długo. Ostatecznie rozprawa w sądzie w Grazu w Austrii w tysiąc dziewięćset drugim roku zakończyła się przyznaniem racji Polakom, bo i Węgrzy, i Austriacy domagali się, że to ma być ich. A właściciel, co nabył po Salomon Hohenlohe, przecież był Prusakiem, Niemcem. Oni tak se razem namyśleli, co by Polsce odebrać, ale przecie prawda zwyciężyła, przyczynił się zacnie przede wszystkim Władysław Zamoyski, Balcer. No i chwała Bogu, tak się stało. Za niedługo za księdza Kazimierza Kaszelewskiego, idący za wzorem, tak jak i Towarzystwo Tatrzańskie w innych państwach, postawili krzyż na Giewoncie w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Wielkie wydarzenie. Do Morskiego Oka ściągano takie inspekcje, co by na miejscu przypatrzyć się, jako te granice mają być. No to za trzecim razem było ponad pół tysiąca ludzi, co się stawili, co by bronić ojcowizny. Bo to jeszcze król Jan Kazimierz przekazał dokumentnie sołtysom nowobilskim z Białki. I dojrzewała świadomość góroli Polaków.
Państwa Zakopiańskiego, bo i taka nazwa była. Dojrzała do tego, co by założyć Związek Górali w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Chwała oddziałowi zakopiańskiemu że o tych rocznicach bocy i nagłośni, bo to przecie matecnik Związku Podhalan. Było o tym dużo mowy na stulecie, a Józek dopatrzał poczty sztandarowe wszystkich góroli od Łolzy, od Śląska po Poprad, od Giewontu po Myślenice, bo i tam poczuli, że są góralami. Przedstawili dokumenta i zdjęcia z dawna z dawności, chodzą, nosili się po góralsku, ale Zakopane zostanie roz na zawsze matecznikiem. Hasłem Związku Górali były i dalej są słowa: w jedności siła. Te słowa są jakby echem słów modlitwy Pana Jezusa przed męką, aby byli jedno. I coś z tego mamy do dziśka. Na tyle, że honorowy członek Związku Podhalan, święty Jan Paweł drugi, tu pod Krokwią w Zakopanem, po słynnym hołdzie górali wypowiedzianych słowami Adama Bachledy Curusia, powiedział: górole, na was zawsze można liczyć. Wołał też, że wierność tradycji powinna być twórcza. Poeta Arsen powiadał: trzeba z żywymi naprzód iść, po życie sięgać nowe, a nie z uporem laurów liść, z uporem stroić głowę. Wierność tradycji powinna być twórcza. Przejął się tym Władysław Orkan, kiedy w Czarnym Dunajcu w szesnastym roku wygłosił słynne wskazania do synów Podhala. Bo Ojciec Święty potem wołał: podejmijcie na nowo całe to dziedzictwo, któremu na imię Polska, Góralszczyzna.
Te słowa po stu dwudziestu rokach od założenia Związku Górali stawiają przed nami dzisiaj wielkie zadanie. Może większe jak kiedykolwiek do teraz. Bo przy sporze o morskie oko były państw przeciwko Polsce Austria, Węgry, Niemcy. A dziś Polska chrześcijańska na oceanie pogaństwa nowoczesnej Europy i świata jest taką małą wyspą, w której dojodają ze wszystkich stron. I trza nam odwagi Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, co widząc, że dzieje się źle, zniesławiają, znieważają świątynię, wziął to w rodzaj bił. Bo jest gniew, który jest grzechem głównym, ale jest i święty gniew, który musi być w tej, kiedy być powinien. Bez ciaćkania się. Tyś Asnyk pisze, nie niszczcie dawnych ołtarzy, choć nowe macie wznieść. Wszak na nich się jeszcze ogień święty żarzy i wy winniście im cześć. Gorliwość o dom mój pożera mnie. Oby nie chybnęło tej gorliwości, aby przegnać to pogaństwo. A przy dzisiejszym rządzie nie będzie to łatwe ani proste, kiedy się słyszy, na co się zanosi, cytający gościa niedzielnego niedzielę, zatytułowany artykuł o egzekucji na polskiej pamięci, o bohaterach, o chlubnych wydarzeniach z historii Polski, Podhala. Byłem na filmie we czwartek w mieście o słynnym Franczaku na Lubelszczyźnie, o prześladowaniach niezłomnych, których okrzyknięto wyklętymi. Teraz w marcu też będzie film o górolach w kinach. Chyba tendencyjny po to, aby nos góroli zniesławić. Roztomili Ciupaga się iskrzy.
I patrzący w przyszłość, może trzeba nam zamyśleć się nad wierszykiem, jaki ktoś napisał po śmierci świętego Jana Pawła drugiego. Odszedłeś, już nie ma ciebie z nami, ale może teraz zamiast mieć będziemy. Już nic do nas nie powiesz, ale może teraz zaczniemy cię słuchać. Już nie pobłogosławisz chorych, ale może teraz przestaniemy myśleć o eutanazji. Już nie weźmiesz żadnego dziecka na ręce, ale może teraz przestaniemy zabijać nienarodzonych. Już nie pocałujesz ziemi polskiej, ale może teraz pokochamy ojczyznę. Już nie porozmawiasz z młodzieżą, ale może teraz zaczniemy wychowywać nasze dzieci. Już nie napiszesz więcej książek, ale może teraz przestaniemy czytać horoskopy i chodzić po wróżkach. Już nie jesteś głową Kościoła, ale może teraz zaczniemy być dziećmi Kościoła. I to, żeście tu są. I to, że świętujemy takie wydarzenia przez rocznicę. Niechże to będzie dowodem na to, że chcemy być dziećmi Kościoła, dziećmi Pana Boga. Co by było po Bożemu, a nie po swojemu. Bo Pan Bóg jest jeden i ten sam i nie pozwoli z siebie kpić. I trzeba strzec. Przybacują się mi słowa taty, mieli nos sześcioro. Jak się mu co pier nie podobało, jak nie wrzasnął. Pokiedy ja żyjem, ma być jak Pan Bóg przykazuje. Jak mnie nie będzie, róbcie jak chcecie, bo ja już nie będę za was odpowiadał. Na nic mi wasze kwiotki, znicze, na grobie wieńce. Jak ja będę musiał cierpieć, że was źle wychował. Ja się chcę z wami na drugim świecie w niebie spotkać. A co będzie, jak piekło będzie? Pan Bóg nie pozwoli sobie kpić.
I niechże te napisy na sosrębach góralskich, błogosław temu domowi, będą w naszych sercach, z naszymi przepięknymi chrześcijańskimi pozdrowieniami. Szczęść Boże, daj Boże, ostańcie z Bogiem, Boże cię prowadź, by tego nie brakowało. Bo i Ojciec Święty tu pod krokwią, pod tym krzyżem na Giewoncie, co stoi i trwa, powiadał, jest niemym, ale wymownym świadkiem naszych czasów. Rzec można, że ten jubileuszowy krzyż patrzy w stronę Zakopanego i Krakowa i dalej w kierunku Warszawy i Gdańska. Ogarnia całą naszą ziemię od Tatr po Bałtyk. Umiłowani bracia i siostry, nie wstydźcie, nie wstydźcie się tego krzyża. Brońcie krzyża. Nie pozwólcie, aby imię Boże było obrażane w waszych sercach, w życiu rodzinnym czy społecznym. Niech przypomina o naszej chrześcijańskiej godności i narodowej tożsamości, o tym, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy i gdzie są nasze korzenie. Niech przypomina nam o miłości Boga do człowieka, która w krzyżu znalazła swój najgłębszy wyraz. Jakże pięknie współbrzmią z tymi słowami słowa góralskiej śpiewki, którą sobie jeden drugiemu przybacuje, jaką rolę ten krzyż odgrywał. Może syćkę zaśpiewamy.